U cioci na imieninach.
Cześć kochani, z tej strony Lucas Adelon Rembas i dzisiaj stylizacja na ciotkę Klotkę, która przypilnuje wasze dzieciaczki na imprezie. Już po goleniu i w soczewkach mogę zaczynać. Standardowo zaczynam od podkładu, ale oczywiście wcześniej była pielęgnacja po goleniu, więc wszystko było. I tutaj mój ulubiony podkład, czyli Makeup Studio. Mam tutaj korektor z Catrice. On w moim przypadku super sprawdza się właśnie pod oczami. O, co za smród. Wypadł stąd. Konturowanie dzisiaj mocniejsze, więc brąz oczywiście z Kryolanu, farba tłusta. W ogóle to dzisiaj tak szykuję się na live'a właśnie z okazji niedawnych urodzin, a że moja siostra sceniczna, Gabriela, która jest aktualnie w Londynie, ma urodziny niedługo po mnie, to stwierdziliśmy, że tak w połowie zrobimy właśnie chociaż taką transmisję na żywo. Ogólnie planowaliśmy zrobić wspólną imprezę. Ja osobiście od osiemnastki nie wyprawiałem żadnych urodzin. Szczerze to nie wiem jeszcze, jakie dzisiaj w ogóle włosy założę, którą perukę. Przygotowałem dwie. Ani jedna, ani druga na razie mnie nie przekonuje, może to dopiero się zmieni, jak będę miał makijaż. Tak jak widzicie, ciągle wcieram, wcieram, wcieram. Czas na baking. I tutaj też jeden z moich ulubionych pudrów, czyli Makeup Studio. Jak już podkład z Makeup Studio, to puder niech też będzie. Próbowałem podkładu używać z innym pudrem. Puder nakładałem na inny podkład i jeszcze nigdy mi się nic na twarzy dziwnego nie działo. Zawsze pamiętajcie, że przed bakingiem dobrze jest właśnie poprawić na przykład czoło, miejsce pod oczami, żeby brzydko nie podkreślić. Czas ściągnąć baking, czyli czystym pędzlem, ewentualnie z jakąś niewielką ilością pudru. Mam teraz płótno, na którym mogę malować. Dzisiaj mocne konturowanie. Mogłoby się wydawać, że nawet tutaj przesadziłem, ale już chyba kilka razy Wam o tym wspominałem, że ja robię często bardzo mocno ciemne czoło. Z tego względu, że przyklejam jeszcze dodatkowo linię włosów, czyli moja linia włosów naturalna jest i tak schowana pod peruką. Natomiast peruka zmniejsza mi czoło, więc ten konturing musi być też jeszcze mniejszy. Tutaj w ogóle dzisiaj jakaś kreska powstała, ale Spoko. Wygładzi się. Najpierw jaśniejszym brązem na większej przestrzeni. Oczywiście paleta z NYXa. Ściętym pędzelkiem i już ciemniejszym brązem. Już zaznaczam trochę właśnie mocniej contouring, jeszcze bardziej, pilnując tutaj tego czoła, żeby teraz mi się połączyło, bo muszę się bardziej przyzwyczaić do malowania właśnie takiego pół w kadrze, pół przed kamerą, pół poza kamerą. Pamiętajcie, że przy takim konturowaniu najlepiej jest zacząć od małej ilości i przyciemniać. I pędzel, którym maluję nos, konturuję nos, jedna strona już jest wykonturowana, teraz trzeba naprostować tę drugą. Czasami gdzieś tam pod filmami wyświetlają mi się komentarze. Ktoś był zdziwiony, że facet się maluje. Fajnie by było, gdyby ludzie zaczęli zajmować się bardziej sobą niż kimś. Pod takim względem, żeby po prostu nie odbierać komuś tej przyjemności na przykład. Bo ja kiedyś pewnie bym się zachowywał inaczej w stosunku do takich komentarzy, a teraz to mam, no muszę powiedzieć, wywalone na takie osoby, bo takie osoby nic nie wnoszą do mojego życia. Więc po co się tym przejmować? Zastanawiałem się, czy dzisiaj zakryć swoje brwi i namalować je, ale wtedy się czuję tak, jakbym w ogóle miał ograniczoną bardzo mimikę, gdy się już te brwi namaluje w danym kształcie i nie można ruszyć połową czoła. Dlatego często jest tak, że stwierdzam, kurczę, te moje brwi są na takiej wysokości, że w sumie ich zakrywanie nie jest aż tak dla mnie konieczne. Dzisiaj użyłem zestawu z Benefitu Brow Zings, najciemniejszego brązu, nawet trochę bardziej szerszego pędzelka niż ten, który jest tutaj w zestawie. Czy mnie jakoś powaliły te cienie? No, cień jak cień. <laughs> Tym małym pędzelkiem spróbuję sobie tutaj, o właśnie, domalować to, co sobie kiedyś przez przypadek wyciąłem. I coś cienko odrasta. Mam tutaj paletę z Makeup Studio. Jeszcze nigdy jej nie używałem. Dzisiaj był jej pierwszy raz. Szkoda tylko, że nie ma w niej czarnego cienia. Ale ogólnie cienie można tutaj wymieniać pojedynczo, więc to jest fajne. I ma duże lusterko. I robię praktycznie to samo, co przy każdym innym swoim makijażu. Wiem, czego zapomniałem. Zanim przejdę dalej. Zanim zacznę kontynuować, to może właśnie zrobię to, co zrobiłem jako pierwsze przy poprzednim oku, przy lewym oku. Moje ulubione farbki. Tym razem róż, nie biel. I poprawiam brew. Tutaj mi zależy na takim bardzo mocnym odcięciu. Zresztą widzicie, jak tutaj wszystko będzie wyglądało później, gdy nałoży się kolejne cienie. I teraz mogę lecieć dalej.
Muszę uważać, bo tutaj zrobiłem bardzo wysoko to oko. Puchatym pędzlem tak rozprowadzam cień, żeby on już był ładnie rozblendowany. I stopniowo przyciemniam oko. Teraz biorę już najciemniejszy brąz z palety. I teraz pora na cut crease. Cut crease, który robiłem białą farbą, żeby był naprawdę bardzo wyraźny. Też otworzył oko, bo tak jak widzicie, oprócz tego, że jest tutaj cut crease, to jeszcze powiększyłem oko od dołu. Teraz mały płaski pędzel, biała farba i wymierzam sobie, gdzie ten cut crease będzie szedł. Czy farba tłusta nada się w to miejsce zamiast korektora? Nieraz tak robiłem i nigdy mi nic nie spłynęło. Tej warstwy też nie ma, to nie jest bardzo gruba warstwa i jest zabezpieczona dodatkowo cieniem. Teraz wybieram najjaśniejszy i delikatnie połyskujący cień z tej palety. Oczywiście to samo robię na powiece tutaj górnej. Oczywiście tę granicę, żeby lepiej przenikała, rozcieram. Na początku myślałem, że w ogóle nie będę używał czarnego cienia, ale jednak użyję, ale to za chwilę. Najpierw czarna kredka i nią robię sobie tutaj taki trójkącik. Jakbym chciał zrobić kreskę, ale tej kreski nie robię. I rozcieram ten trójkącik do góry, tak żeby nie było tych granic, które właśnie powstały. I teraz wyciągam tutaj do góry. Wtedy widzę, jak to wszystko się tutaj układa i jak to jeszcze można poprawić. Użyję jeszcze odrobiny czarnego cienia z palety Glam Shop. To jest Glam Box edycja 10. Naprawdę odrobinę tej czerni, tylko żeby to się wszystko połączyło. Trochę na dole. Eyeliner. Tutaj akurat przypomniały mi się stare czasy, gdy jeszcze więcej używałem Kat Von D. Akurat miniaturkę eyelinera, którego kiedyś używałem, czyli Tattoo Eyeliner. I z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że był to jeden z lepszych eyelinerów. Przede wszystkim precyzyjnych.
i nie rozlewających się po powiece. Taka mi wystarczy. Zanim przykleję rzęsy, to jeszcze rozświetlenie. I tu już wygryziony, jak nie wiem co, Jeffree. Na początku malowałem nim, malowałem tak, że wygryzłem. I on w połączeniu z tym cieniem da taki ładny, delikatny błysk. Resztę twarzy rozświetlę później. Również miniaturka z Kat Von D. Rzęsy z AliExpress. Oczy dokończone, jeszcze teraz kryształki. Mam nałożony klej do rzęs w sumie w 4 miejscach. Zaraz zobaczycie gdzie. Zanim zrobię usta, jeszcze rozświetlenie. Tak jak powiedziałem wcześniej, Jeffree, na początek wielka miotła. I mniejszym pędzelkiem. I jeszcze mniejszym. Konturówka z Eveline. I zaszaleję dzisiaj czerwone usta. Mam tutaj też miniaturkę z Kat Von D. Uuu. Dzisiaj trochę inny kształt ust. Czas się ubrać i założyć włosy. Tak, kochani, wygląda cała stylizacja i w sumie makijaż po 3 godzinach, ponieważ właśnie prowadziłem ze swoją siostrą sceniczną urodzinowego live'a. O, oczy mi popłynęły, ale makijaż się trzyma. Nie zdążyłem nagrać tego wcześniej. Tutaj widać kolię zrobioną przez moją przyjaciółkę dragową Koko, którą serdecznie pozdrawiam. Niestety kolczyki nie przetrwały transportu i gdy je założyłem, to się rozpadły, dlatego są inne. Ale spokojnie, zrobię sobie jeszcze sesję zdjęciową, jak naprawię tamte kolczyki, więc myślę, że tutaj też Wam je pokażę na zdjęciach, bo trochę czasu do publikacji tego odcinka mam. O, peruka, duży tapir, tak jak widać. W ogóle czuję się jak taka ciocia z Ameryki albo taka ciocia na imieninach. <laughs> Przez 3 godziny już buteleczka mi się skończyła, piję wodę. Przypominam, że wszystkie linki, tak samo jak spis kosmetyków, jest na dole w opisie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.